Na TikToku jest tyle różnych ciekawych lifehacków i eksperymentów. Na przykład ten jest bardzo fajny. Patrzcie, jak pięknie to wychodzi. W samą porę znalazłam się w pobliżu klasy chemicznej. Muszę powtórzyć tę sztuczkę. Wykorzystam sytuację. Już prawie wszystko jest gotowe. Najpierw trzeba rozpuścić nadmanganian potasu w wodzie i dobrze wymieszać. Następnie do większej karafki należy dodać odrobinę płynu do naczyń. Właśnie w ten sposób. Również trzeba to wymieszać. Pozostaje tylko dodać roztwór nadmanganianu do roztworu płynu do mycia naczyń. Udało się! Co tam się dzieje? Ciekawe. Emma, co ty tu robisz? I czemu wszystko jest w dymie? E, powtarzałam właśnie eksperyment z TikToka. To świetny pomysł. Akurat mam tu ze sobą odpowiednie fartuchy. Proponuję, żebyśmy je założyły. Emma, wyglądamy jak prawdziwe naukowcy. Pozostało tylko założyć plakietki. Będziemy sprawdzać TikToki. Patrz, widziałam ten eksperyment z jajkiem już dawno temu. Mówią, że można je zamienić w gumową piłkę. No to na co czekamy? Sprawdźmy to. Musimy tylko zostawić jajko w occie na dwadzieścia cztery godziny. Tak, to naprawdę bardzo prosta sztuczka. Pozostało tylko znaleźć coś do zrobienia na ten czas. Jeju, no ile jeszcze trzeba czekać?
Hmm.
Jak długo? Gotowe! Najwyższy czas wyjąć jajko. Wygląda inaczej. Mam nadzieję, że zachowuje się też inaczej. Zaraz się o tym przekonamy. Tak, to nie jest jajko, to prawdziwa skacząca piłeczka.
Aha.
Zobacz, jak fajnie. Takim jajkiem można nawet grać w tenisa. Sprawdzimy? Ej, dlaczego mnie uderzyłaś? Teraz jestem pokryta od stóp do głów surowym jajkiem. To obrzydliwe. Przepraszam, to był wypadek. W tej rundzie dowiemy się, czy z roztopionych cukierków można zrobić jadalnego balona. Mam tu akurat cukierki. To moje ulubione Toxic Waste.
Yes.
Mhm.
Ale to jeszcze nie wszystko. Spójrz. Dopóki jej nie ma, to zjem jednego cukierka. Nawet nie zauważy.
What?
Oj fu, co za kwasota!
Hej, spróbowałaś cukierków? Wiem, że mają specyficzny smak. Okej, mam tu talerz. Zakładamy okulary, żeby nam nic nie wpadło do oczu. Cukierki wysypujemy na talerz, gdzie zostaną poddane próbie ognia. Gotowe! Palnik świetnie się sprawdził. Nadszedł czas na słomki. Okej. Lifehack działa! Wychodzą naprawdę smaczne bąbelki. Zgadzam się. Rewelka! Tym razem dowiemy się, czy prostownica do włosów potrafi wyczyścić bazgroły z kartki. To wideo pojawiło się w odpowiednim momencie. Właśnie muszę poprawić złą ocenę z testu. Widzisz? Więc na co czekamy? Mam tu prostownicę. Wszystko, co trzeba zrobić, to przejechać nią po twoim teście. To dziwne. Nie działa. Najwyraźniej nas oszukali. Nie, po prostu zapomniałyśmy włączyć prostownicę. Musi być gorąca, żeby ta sztuczka zadziałała. Teraz trzeba czekać, aż się nagrzeje.
Okay.
Udało się! Pospieszmy się i sprawdźmy, czy uda nam się powtórzyć tę sztuczkę.
Okay.
To działa, ale ekstra!
Yes.
Nigdy nie pomyślałabym, że prostownica może być tak przydatna. Słuchaj, może od razu wyprostujemy te banknoty? Tak wyszło, że w mojej kieszeni się pomarszczyły. Z łatwością.
Oh, thank you.
Tym razem zrobimy fontannę z Coca-Coli, używając cukierków Mentos. Tak się składa, że mamy wszystkie niezbędne elementy. Czas wlać kolę do jednej części ogromnego pojemnika, a do drugiej wsypiemy Mentosy. Kurczę, nie udało się. To pewnie dlatego, że jest za mało coli. I Mentosów. Czas to naprawić. Teraz to na pewno zadziała. Jeśli wlejesz do naczynia więcej niż jeden litr coli i wsypiesz więcej niż jedną paczkę Mentosów. Hmm, ale to chyba też za mało.
Aha.
A ja do Mentosów dosypię trochę sody oczyszczonej. Eksplozja będzie jeszcze większa. Wow!
Mhm.
Na tym filmiku mówią, że jeśli włożysz monetę do oleju, a potem postawisz obok świeczkę i przykryjesz ją szklanką, to szklanka wessie cały olej.
Yes. Okay.
Trudno w to uwierzyć. Najwyższy czas to sprawdzić. Mam tu monetę i to nawet nie jedną. Wylewamy olej. Stawiam świeczkę i przykrywam ją szklanką. Ojej, to działa! Tak jest! Magia nauki. I monetę można spokojnie zabrać, ale fajnie.
Uh-huh.
Tym razem sprawdzimy, czy można naładować telefon dwoma cytrynami. Mówią, że tak. Jeśli to się uda, to po co nam ładowarki? Najwyższy czas to sprawdzić. Mam tu akurat cytrynę, a ty załatwiasz ładowarkę. Nie zadziałało. Ciekawe dlaczego. Chyba wiem. Może potrzebujemy więcej cytryn. Muszą być połączone monetami. Niestety mam ich troszkę za mało. Nie szkodzi. Mam skarbonkę. Rozbiję ją.
Yes.
Dla nauki nie szkoda.
What's the matter with you?
Kurczę, nie mogę tego zrobić. Daj mi to. A masz! A masz! Ej, wystarczy. Czemu jesteś taka okrutna? Na pewno mamy teraz wystarczająco dużo monet. Zobaczmy, czy nasz pomysł się sprawdzi. Połączyłyśmy ze sobą całą masę cytryn. Ciekawe, czy ten lifehack teraz zadziała. Tak, brawo my! Prawdziwe z nas naukowczynie.
Okay.
No dalej. Działa? Tak! Ale odlot! Brawo my! Subskrybujcie kanał RaPaPa, żeby nie przegapić równie zabawnych i fajnych challenge'y. Z naszymi bohaterami zawsze jest mnóstwo zabawy. Do zobaczenia! Pa, pa!